Cześć, jestem Mija, a to mój pierwszy film na tym kanale. Ponieważ jestem nowym twórcą na tej platformie, chciałabym powiedzieć kilka słów o tym, co będę tu nagrywać. Znajdziecie tu treści o tematyce modowej, takie jak na przykład stylizowanie danego ubrania czy butów w różnych stylach, lub takie jak ten, który właśnie oglądacie, w których będę pokazywać Wam wybrane przeze mnie rzeczy warte według mnie uwagi. Jeszcze jedno. Jako iż nie chcę ujawniać moich prawdziwych danych, mój głos jest wygenerowany przez AI. Przejdźmy do dzisiejszego odcinka. Dżinsy o kroju baggy czy skater królują w obecnych trendach oraz na platformach społecznościowych. Dużo osób ma jednak problem ze znalezieniem dla siebie idealnej pary spodni. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam znalezione przeze mnie baggy jeansy, które posegregowałam od najtańszych do najdroższych. Jako pierwsze wybrałam oczywiście najtańsze spodnie, czyli takie z popularnych sieciówek. Dzisiaj baggy jeansy znajdziemy praktycznie w każdym sklepie. Ja chciałabym pokazać Wam te z Bershki, ponieważ ze wszystkich sieciówkowych spodni, jakie przymierzałam, te wyglądały na mnie najlepiej. Minusem tych spodni jest paradoksalnie ich łatwa dostępność, ponieważ ma je już praktycznie każdy, więc z takimi jeansami trudno o oryginalność. Pierwsze znalezione przeze mnie spodnie to znane już dobrze wszystkim jeansy o kroju Skater Fit. Dostaniemy je w Bershce w cenie 149 zł. Są one dostępne w 7 kolorach. Pamiętajcie, że podaję informacje z działu damskiego, jednak w przypadku luźnych jeansów nie różnią się one zbytnio z tymi z działu męskiego. Kod tych spodni wyświetla Wam się w tym momencie na ekranie. W momencie, kiedy wstawiam ten film, dostępne jest większość rozmiarów w większości kolorów. Osobiście jako posiadaczka tych spodni polecam wziąć rozmiar większy, jeśli chcecie, aby były one bardzo luźne. Drugim modelem spodni są dżinsy o kroju Super Baggy. Ich kod również wyświetla Wam się teraz na ekranie. Różnią się od jeansów skater tym, że nie mają zwężanych końców, przez co fajnie siedzą na butach. Kupimy je w cenie 149 zł. Drugim wybranym przeze mnie sklepem jest sklep Weekday. Choć Weekday również jest sieciówką, to mniej popularną ze względu na wyższe ceny niż w przykładowej Bershce oraz ze względu na to, że stacjonarnie znajdziemy ten sklep tylko w jednym miejscu w Polsce, czyli w Warszawie. Pierwsze wybrane przeze mnie spodnie to Astro Loose Baggy Jeans, które na stronie Weekday kupimy za 60 euro, czyli w przeliczeniu około 265 zł. Chociaż dżinsy te są basicowe, to nie zobaczymy ich u co drugiej osoby na ulicy. Znajdziemy je w 12 kolorach, choć w momencie, gdy to nagrywam, dostępnych jest 7 kolorów. Kolejnym znaleziskiem z Weekday są spodnie Galaxy Loose Straight Jeans, które również kosztują około 265 zł.
Jak mogliście zauważyć, te spodnie nie mają do końca baggy fitu, tylko straight fit, więc na pewno nie będą tak luźne jak poprzednie. Jednak myślę, że wciąż są warte uwagi, zawsze można zamówić większy rozmiar. Je również znajdziemy w 12 kolorach, choć na ten moment dostępnych jest ich 8. Przechodzimy do droższych spodni. Są to dżinsy marki Hardy, które możemy kupić na ich oryginalnej stronie, ale także na Zalando. Można powiedzieć, że jest to ciekawsze ubranie niż poprzednie przeze mnie przedstawione ze względu na obecność charakterystycznych DLA marki nadruków. Wybrałam DLA Was jeansy Straight Leg, które obecnie dostępne są na Zalando w promocyjnej cenie 472 zł. Nie wszystkie rozmiary są jednak dostępne, więc uważam, że warto zapoznać się również z innymi spodniami tej firmy. Wiele z nich jest również dostępnych na Zalando. Firma numer 4, czyli Jaded London. Podobnie jak w przypadku poprzednich spodni, dostaniemy je zarówno na oficjalnej stronie, jak i na Zalando. Zaznaczę, że znajdziemy tam również basic spodnie bez tak zwanych udziwnień. Jednak ja pokażę Wam te, które wydały mi się najbardziej atrakcyjne. Pierwsze z nich to JL Colossus Jeans, które kupimy za 510 zł na oryginalnej stronie. Na ten moment dostępne są wszystkie rozmiary i tylko jeden kolor. Drugie spodnie nazywają się Black Ethereal Colossus Jeans. One również kosztują 510 zł. Są dostępne w dwóch kolorach oraz w momencie nagrywania tego filmu we wszystkich rozmiarach. Nie będę za bardzo się nad nimi rozwodzić, ponieważ wszystko widać na zdjęciu. Mam jednak trzecią, bardziej odważną propozycję, czyli Apex Denim Cargos za 545 zł. Myślę, że nie są to spodnie DLA, każdego jednak z pewnością można fajnie je sfitować. Dostępny jest jeden kolor oraz wszystkie rozmiary. No i moja ostatnia, najdroższa propozycja, czyli firma No Faith Studios. Uważam, że spodnie jednak są warte wysokich cen, ponieważ są zdecydowanie najciekawsze i najbardziej wyróżniające się. Pierwsze, na jakie zwróciłam uwagę, to jeansy Heavy Wave Denim w kolorze Used Black. Niestety ich cena może zwalić z nóg, ponieważ kosztują około 1220 zł, 280 euro. Są to spodnie o kroju loose fit. Na stronie dostępne są wszystkie rozmiary. Przy takiej cenie nie dziwię się. Drugimi według mnie wartymi uwagi jeansami z No Faith Studios są Black Heavy Cargos. One również kosztują około 1220 zł. Niewątpliwie w takich spodniach wyróżnicie się z tłumu ze względu na ich detale. Na chwilę obecną dostępne są trzy rozmiary. Pamiętajcie, że warto też szukać spodni na Vinted czy oczywiście w lumpeksach. Często można znaleźć tam super perełki w naprawdę niskich cenach. I to już jest koniec tego filmu.
Koniecznie dajcie znać, które spodnie podobają Wam się najbardziej oraz film, w jakiej tematyce chcielibyście zobaczyć jako następny. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.